Z wielką radością przekazuję te życzenia z Bazyliki Świętego Andrzeja Apostoła w Olkuszu. Swoim sercem, myślą ogarniam wszystkich wiernych parafii olkuskich, całego naszego miasta, mieszkańców ziemi olkuskiej, wszystkich tych, którzy tak bardzo chętnie przybywają do naszej świątyni, aby się modlić, aby nie tylko podziwiać piękno to zewnętrzne, ale klękać przed Jezusem Chrystusem i przed tymi wspaniałymi dziełami, które zawierają, które wyrażają wiarę w Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. W naszej szopce umieszczone są słowa, które tak bardzo są bliskie każdemu kapłanowi, każdemu wierzącemu. Wierność Chrystusa, wierność kapłana. Oby Jezus Chrystus, najwyższy kapłan, obdarzał każdego z nas swoją łaską, swoim miłosierdziem i niech nam błogosławi. Przecież tak często śpiewamy umiłowaną kolędę: podnieś rękę Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. Niech to błogosławieństwo spocznie w sercach, na życiu każdego z nas, na każdej rodzinie, na wszystkich sprawach, które są drogie naszemu sercu.
Święta Bożego Narodzenia przede wszystkim to czas, kiedy doświadczamy wielkiej miłości Boga. Tej miłości, która zstąpiła na ziemię, ucieleśniła się w osobie Jezusa Chrystusa. On jest darem Boga dla nas. On jest darem tej odwiecznej, wspaniałej, ogarniającej wszystkich miłości.
Z kościoła Dobrego Pasterza z Olkusza dla wszystkich parafian, dla wszystkich mieszkańców ziemi olkuskiej ślę od naszego żłóbka jak najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Ten żłóbek uświadamia nam, że Chrystus zstąpił na ziemię od czasów świętego Franciszka. Ukazuje się ludziom prostą stajnię. W innym roku jakieś symbole związane z takim czy innym przeżywaniem danego roku. Ale wszystko ma uświadomić nam jedną prawdę, że Bóg jest miłością, a my mamy być Jego świadkami. Życzę wszystkim z całego serca z okazji świąt dużo miłości Bożej, aby każdy tej miłości doświadczył, by znakiem tej miłości było zdrowie każdego z was, radość, szczęście, pokój. To wszystko, co Bóg daje jako swoje błogosławione dary. Niech te dary uczynią każdego was szczęśliwym. Szczęść Boże.
Jesteśmy w parafii Świętej Barbary w Olkuszu Pomorzanach, parafii utworzonej z rodzimej parafii Świętego Andrzeja Apostoła w Olkuszu, obecnie Bazyliki Świętego Andrzeja. Jesteśmy przed szopką bożonarodzeniową. W tym roku zrobiliśmy ją przed ołtarzem, aby wykazać łączność przyjścia na świat Jezusa Chrystusa z Eucharystią. Z racji świąt Bożego Narodzenia składamy sobie wiele życzeń, modlimy się o ich spełnienie. Trzeba sobie uświadomić, że każda msza święta to nasze spotkanie ze Słowem, które staje się ciałem. Słowem, które nas umacnia, dodaje nadziei, otuchy, wlewa w nasze serce pokój. I każda Eucharystia to spotkanie z tym, który jest źródłem mocy, aby dochować wierności Bogu, aby dochować wierności sobie, abyśmy potrafili naśladować Jezusa, wypełniać wolę Boga i kiedyś zasłużyć sobie na miano umiłowanych dzieci Boga. Te życzenia chciałbym złożyć wszystkim parafianom, wszystkim gościom, którzy nawiedzają tę świątynię, wszystkim, którzy teraz mnie słuchają, aby Chrystus Pan każdemu błogosławił, aby w naszych sercach nie zabrakło pokoju, radości, ufności wobec Boga i ludzi i takiej prawdziwej nadziei. Wszystkim szczęść Boże.
Święta Bożego Narodzenia objawiają miłość Boga do człowieka.
Jak wielki jest człowiek, skoro dla niego narodził się Syn Boży. W Betlejem przed ponad 2000 lat rozpoczął się nowy czas w dziejach ludzkości. Tajemnica Bożego Narodzenia uświadamia nam, że człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. Miłość Boga, tajemnicy Bożego Narodzenia, winna oświecać codzienne życie każdego człowieka. Chrystusa nie można wyznawać jedynie od święta, po cichu i tylko prywatnie. Kto kocha, ten nie kryje się ze swoją miłością i świadczy o niej w swoim życiu osobistym, rodzinnym, społecznym i zawodowym. Po raz pierwszy podczas mojej pracy duszpasterskiej w tej parafii wyciągam do Was dłoń z opłatkiem. W wieczór wigilijny i w tę noc dzielę się nim w duchowy sposób z każdym z osobna. Tworzymy przecież wielką parafialną rodzinę.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.